Witajcie, Ansyman, jestem Mati, a dziś po raz kolejny będę walczył z wiatrakami. Gdy pewien Grzegorz, <laughs> nawet nie będę wymawiał nazwy jego kanału, ponieważ YouTube bardzo tego nie lubi, zaczął odwalać w internecie, ja wraz z Karionerem zaczęliśmy o nim nagrywać, później dołączyły się inne osoby, inni youtuberzy i YouTube zrobił czystki. Wraz z tymi czystkami, wraz z Góralkiem poleciały takie kanały jak Daniel Magical czy Rafatus.
Chciałbym nagrać teraz film wytłumaczący, wytłumaczący,
Następnie mieliśmy pewnego operatora kamery, który lubił wyśmiewać się z osób chorych. Zaczęliśmy o nim nagrywać, o sprawie zrobiło się głośno i YouTube po raz kolejny zrobił czystki. Oczywiście operator kamery już wyszedł z pierdla i jest na wolności.
Hello. Jakby co, to wróciłem. Mm. No.
Tyle jeśli chodzi o piękne czasy, w którym łamanie regulaminu było karane. Nie tak dawno komentowałem film pewnego prankstera, pewnego cudownego prankstera, który zebrał bezdomnych, bezdomnych alkoholików, alkoholików, również osoby chore, zrobił im wesele i postawił wódkę na stół. Oni zaczęli chlać, a on to wszystko sobie nagrał. Kilka dni temu doszły mnie słuchy, że Magiczny nie tylko wrócił do streamowania na YouTubie, ale postanowił, że kupi sobie domowe myszy i trzyma je w warunkach jeszcze gorszych niż sam żyje. Zapowiedział, że kupi jeszcze więcej, ponieważ jest to cudowne show. Oczywiście streamy nie są w ogóle blokowane. Trzecia postać, moi drodzy, to jest taki powrót wielkiego kłamcy, tchórza, mistrza w robieniu z siebie ofiary, pseudogangstera. Ja opowiem wam o wszystkich rzeczach, które odwalał na przestrzeni kilku lat, jak i rzeczy, które robi. Teraz wy na końcu tego odcinka napiszecie mi, czy ten kanał łamie regulamin YouTube'a oraz czy łamie prawo. Myślę, że jako takie idealne wprowadzenie są słowa, że gdyby Grześ dalej robił stream jak na samym początku, czyli jakieś tam biwaki, jakieś tam grzybobranie, czyli on dosłownie rozstawił sobie namiot i zbierał grzyby. I to było nowe na YouTubie. I później nawet Boxdel go kopiował, bo on bawił się w jakieś tam drwale i chciał ciąć drzewo, wziął, ubrał się, wziął, wziął siekierę, wziął jakieś tam drewno i dosłownie kopiował Grzesia. I gdyby Grześ poszedł w tym kierunku, ewentualnie zostałby w tym kierunku, to myślę, że w tym momencie miałby jakieś pół miliona widzów i byłby jednym z bardziej rozpoznawalnych streamerów w Polsce. Natomiast wydarzyło się coś, ewentualnie sam Grześ postanowił, że pokaże prawdziwego siebie i wszystko, cała otoczka tej obleśności zaczęła się od obrzydliwych rajdów, ponieważ wchodził do różnych osób na YouTubie, najczęściej oczywiście kobiet, najczęściej dziewczyn i pisał im takie słowa jak siusiak, lodzik, mleczko z bimbałka. Macie na przykład wesele, jest tam taki czerwony wujek, który podchodzi właśnie do młodych dziewczyn i proponuje, że, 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 że za, za, zatańczył z nim, że, że, że zatańczy, zatańczy, za, może zatańczył. I mówi takie właśnie bardzo chamskie rzeczy. Grzesiu właśnie takie rzeczy wypisywał na streamach. Ja byłem albo pierwszą, albo jedną z pierwszych zaraz przy karierze osób, które zwróciły uwagę na to, że Grześ już przestał być śmieszny, a zaczął być obleśny. I w momencie, gdy właśnie to zrobiłem, to Grześ Oglądał mój film, oglądał mojego streama i na tym streamie zachęcał ludzi nie tylko, żeby pisali mi niefajne rzeczy, nie tylko, żeby zgłaszali mój film, ale również, żeby zgłaszali mojego live'a, co oczywiście jest nielegalną zagrywką. Do zgłaszania kanałów, dislike'owania czy pisania niepochlebnych komentarzy oczywiście zachęcał wielokrotnie, tylko w momencie, gdy ktoś napisał, że jego żart albo jego rajd jest nieśmieszny. Była taka sławna sytuacja, że ktoś tam robił sobie streama z FIFA, Grześ zrobił sobie takiego rajda wraz z widzami, że pisał właśnie siusiak albo, albo właśnie co, coś, coś, kolejny, kolejny bardzo śmieszny rajdzik, kolejny bardzo śmieszny słówko według Grzegorza. Natomiast ten youtuber powiedział, że jest to patologia, więc Grześ się wkurzył i powiedział, że jak on jest patologią i że jak ktoś go tak nazywa, no to, to właśnie wtedy będzie zachowywał się jak patologia. Tylko że wcześniej już też się zachowywał jak patologia. Następnie Góral został zbanowany. Za co? Do YouTube'a doszły mm, nagrania, doszły informacje. Te nagranie dalej można znaleźć w internecie. Jak groził pewnej dziewczynie i życzył jej, żeby stała jej się krzywda. W bardzo, bardzo różnych słowach. Do YouTube'a doszły również dwa nagrania. Jedno z nich to moment, w którym pyta trzynastolatkę, za ile chciałaby robić pewne rzeczy i że skąd jest i że bardzo mu się podoba. Oraz drugie nagranie, na którym dosłownie namówił dwunastolatka, żeby rozebrała się na kamerce. Nagranie dalej można znaleźć na YouTube, jak, jak przed chwilą wspomniałem. Jest to obrzydliwe, jest to obleśne, jest to ohydne. Na szczęście kanał Grzesia został w końcu zbanowany. Wow, YouTube zaczął w końcu działać jak trzeba. Oczywiście w momencie, gdy już dostał jakąś informację, że jego kanał zostanie usunięty, to zaczął płakać, mówić, że, że, że on nic takiego nie zrobił, że, że, że ona nie miała wcale dwunastu lat, że ona wcale nie miała trzynastu lat i że to była jakaś dojrzała dziewczyna, mimo że na nagraniu widać i słychać, że jest to dziewczynka. Mówił, że przechodzi przez piekło, że jest mu bardzo przykro, tylko chyba sam nie pomyślał, przez jakie piekło mogła przechodzić ta dziewczyna w dalszych latach swojego życia. Minął rok i Grzesiu wrócił na YouTube'a jako Maciuś. Był bardzo pokorny, taki skrucha ogromna, smutny. Na Instagramie właśnie swoim zapowiedział, że to będzie wielki powrót, że, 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 no, no, że, że ludzie, żeby przychodzili, żeby, żeby, żeby zobaczyli jego ogromną przemianę. I on wtedy płakał, mówił bardzo niskim tonem, mówił bardzo powoli, bardzo spokojnie. Na tym streamie było chyba z trzydzieści tysięcy, z trzydzieści tysięcy osób, piętnaście albo trzydzieści, już teraz nie pamiętam. I on mówił, że już tam nie będzie w ogóle wyzywania, nie będzie wulgaryzmów, nie będzie żadnej patologii, tylko on będzie sobie grał w gierki spokojnie, czasem będzie robił sobie jakichś milionerów razem z widzami i że w ogóle będzie śmiesznie, fajnie, bez żadnej patologii. Pod koniec tego samego roku, jak już zauważył, że spokojny Grześ się nie sprzedaje i że ludziom się to nie do końca podoba, wrócił do starych spraw i zarzucił Boxdelowi, D J-owi Palaside'owi i wszystkim widzom, którzy oglądali moment, w którym namawiał tą dwunastolatkę do rozebrania, że to jest ich wina również, że oni wszyscy są współwinni.
Że on jest winny, okej, jednak przyznał, że jest to dwunastolatka, natomiast przyznał, że osoby, które go oglądały, osoby, które go do tego namawiały, osoby, które, mm, z którymi się trzymał, czyli właśnie gdzieś tam ten, ten Boxdel, gdzieś tam ten D J Palasite, one są również winne za to, co sam Grześ zrobił. Sam w pojedynkę. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku Grześ zaczął bawić się w gangstera i zapowiedział, że pojedzie na jakiś konwent youtuberów i w ruch pójdą dziewiątki. I tutaj w domyśle dziewiątki to pistolet dziewięciomilimetrowy, dziewięciomilimetrowa amunicja. Do tego powiedział, że on przyjdzie tam z ekipą, że wykrywacz metali tego w ogóle nie wychwyci, a jak ktoś zaczął się tam z niego śmiać na czacie, to on powiedział, że chętnie do niego pojedzie z łopatą, przystawi mu właśnie tą dziewiątkę do głowy i że tamta osoba będzie musiała sama sobie kopać grób. Ten sam Grześ, który rok wcześniej powiedział, że on już będzie bardzo spokojny, ten sam Grześ, który absolutnie nie jest groźny. W momencie, gdy mi się to wszystko znudziło, przeprowadził się on, kupił sobie kota, psa, zamieszkał z dziewczyną i tą dziewczynę wielokrotnie obrażał i dalej obraża na swoich streamach. I oczywiście szoty bardzo łatwo można znaleźć. Ogólnie oni się często kłócą na tych streamach, ona zarzuca mu, że on jest chlejusem, że jakimś burakiem i w ogóle brudasem. I wtedy on do niej mówi, że ona jest karlicą i że w ogóle on, że, że ona jest z nim tylko dla pieniędzy, mimo że to jest chyba bardziej pocisk dla niego. <laughs> Gdzieś w międzyczasie zaczął robić streamy z mamą. Cóż mogę powiedzieć? Kurczę, aż, aż, aż głupio mnie to mówić, ponieważ mówię o czyjejś mamie. Tak, żeby bardzo delikatnie o tym wszystkim powiedzieć, mama robiła dosłownie to samo, co Grześ. Więc niedaleko pada patologiczne jabłko od patologicznej jabłoni, ewentualnie jaki syn, taka mama, ponieważ teksty te same, wyjęte rodem z, ze świata według kiepskich, bluzganie, chlanie, tańczenie po pijanemu, bełkot, wyzywanie widzów. Także Grześ, tylko pani, pani Grześ. Ostatnio, moi drodzy, o Grzesiu zrobiło się znowu głośno za sprawą dwóch rzeczy i dzięki tym, albo przez te dwie rzeczy, ten film w ogóle powstał. Pierwsza z nich to to, że pokłócił się ze swoim top donatorem. W momencie, gdy się pokłócili, no to oczywiście u Grzesia pojawił się gangster mode na streamie. Przy tysiącu widzów oglądających jego transmisję powiedział, że chętnie pojedzie do tego, tego donatora. Poza tym, że pojedzie, to yy, rozbije głowę, wybije mu zęby, ogólnie, że go zajebie. Jego żona będzie gwałcił razem z jakimś tam kolegą, że on na to wszystko będzie patrzył, ponieważ będzie związany. I coś również wspomniał o jego synu. Także to były, to były dosłownie groźby. I wiecie, ja naprawdę rozumiem, że można się wkurzyć, jak się gra w jakąś gierkę i można sobie powulkować, można sobie użyć wielu, wielu wulgaryzmów. Natomiast jakim trzeba być człowiekiem i co trzeba mieć w głowie, żeby wypowiadać takie rzeczy i wypowiadać takie rzeczy do drugiego człowieka. Następnie zrobił z siebie ofiarę. Powiedział, że poszedł do psychologa, że już tego nie wytrzymuje, że coś sobie zrobi przez tych widzów, że mu jest bardzo przykro, że tak w ogóle ludzie o nim piszą, że on nie wie za co, że ludzie mu kładą y, kłody pod nogi i że właśnie to jest taka zawistna Polska, że ludzie nie dają mu się rozwinąć, że on jest dobrym człowiekiem i że nie wie, skąd w ogóle ten cały hejt na niego spada. Druga sprawa, dzięki której Grześ obecnie jest bardzo popularny w internecie, to znęca się nad swoimi zwierzętami, bo nie chcę powiedzieć zachowuje się względem swoich zwierząt, tylko znęca się nad swoimi zwierzętami. I tutaj na przykład wypisałem sobie wykręcanie psu nóg, że zrobił taką taczkę, wykręca te nogi i pies piszczy i psa to boli. Jeśli chodzi o psa, to już pomijam takie rzeczy jak wyzywanie go, pierdzenie na niego, czy mycie w bardzo niedelikatny sposób, także pies nieustannie piszczy. Przechodząc do kotów, to u kotów pojawiło się mm, straszenie y, kotów tym, że położy się je do, y, pate- na, na patelnię w momencie, gdy tam jest ta patelnia jest rozgrzana. Y, straszenie kota, że włoży się go do piekarnika, gdzie ten kot faktycznie jest przerażony i później w momencie, gdy chce uciec, to Grześ jeszcze tak nim obkręca, że ten kot uderza się z dość mocnym impetem w jakąś tam szafkę, oraz dotykanie i głaskanie kota po genitaliach. I tutaj niestety się nie, nie, nie przesłyszeliście, takie rzeczy dosłownie można znaleźć w internecie. Grześ maca swojego kota po jądrach. I mówi, że on to bardzo lubi. Wielokrotnie zbliżał się językiem w ogóle w te okolice, niby dla żartu, ale wielokrotnie można zobaczyć, że już nie dla żartu głaszcze swojego kota właśnie w tamtych miejscach. I tutaj chciałem tylko przypomnieć, że kilka lat wcześniej zagadywał do dwunastolatki, czyli do dziecka. Teraz pojawiały się jakieś różnie, również dziwne ciągoty w stronę zwierząt. Ten kanał dalej istnieje, ten kanał nie został zbanowany. Na czym obecnie sprawa stanęła? Spłakany robi swoje streamy, zarzuca swoim widzom, że go w ogóle nie wspierają, że ma więcej hejterów niż osób pozytywnych. Z jednej strony mówi, że nie zależy mu w ogóle na ocenach, że nie zależy mu na tym, co oni mówią, co, co ludzie mówią, ponieważ najważniejsze, żeby mówili, nie zależy mu na ocenach, ponieważ łapki w górę i dislike'i się ze sobą sumują i to jest aktywność. Natomiast później mówi, że właśnie tych łapek ma wiele więcej, w dół oczywiście, że ma wiele więcej hejterów, że nie ma dla kogo tworzyć, że on nie będzie się starał, ponieważ jako mało widzów to również się nie będzie starał i że on woli sobie zjeść jakieś, jakiegoś tam kurczaka na kolację, ponieważ to mu się podoba i on nie będzie specjalnie robił dymów, ponieważ ludzie i tak tego nie doceniają. Mówił również, że podziwia Machonka, ponieważ on również robił takie same rzeczy kilka lat wstecz, a teraz dalej sobie streamuje i nic sobie z tego nie robi i może sobie w spokoju to wszystko ogarniać. Chciałem tylko przypomnieć, że Machonek nigdy nie namawiał dwunastolatki do tego, żeby się rozebrała. Machonek również nigdy nie głaskał swojego psa w okolicach w okolicach jąder, więc Grzesiu nie robił tego samego, Mochonek jest zupełnie inny niż ty. Podsumowując, chciałbym jedynie przypomnieć wyzwiska, oszustwa, groźby, znęcanie się nad zwierzętami, przekleństwa, niewłaściwe treści, chlanie, wyśmiewanie orientacji, pochodzenia, wiary i osób chorych. I tak się tylko zastanawiam, czy Grześ ma jakiś immunitet na YouTubie, że on sobie wraca, znika, wraca, znika i ten kanał w ogóle nie zbanowany? To mnie zastanawia, zastanawia mnie również wasza opinia na ten temat. Oczywiście ten film specjalnie stworzyłem właśnie w ten sposób, że o tym wszystkim opowiadam, ponieważ po pierwsze nie chciałem go pokazywać, po drugie paradoksalnie YouTube nie lubi, jak się go pokazuje, a sam go nie banuje. Po trzecie takie rzeczy jak yy, namawianie dziewczynki do czegoś albo robienie z, ze zwierzętami takich rzeczy, yy, wolałbym tego uniknąć, jeśli chodzi o pokazywanie rzeczy na moim kanale. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Instagram, Gaminate, Select Shop, Bluff kropka p l, na którym można kupić ancymonowe koszuleczki, których już zostało naprawdę bardzo mało. Pamiętajcie, co złego to nie. Trzymajcie się, cześć i bye. Serio, chłop gdyby nie odwalał, to miałby w tym momencie spokojnie pół miliona widzów. A teraz? Góralu, czy ci nie żal?